No jakby media kreowały nas w opozycji do siebie, jakby nakręcając koniunkturę na walkę i, i chyba się, nie wiem, w takie powstało wrażenie, że się nie lubimy. No, nie, nie mogę odpowiadać oczywiście za Andrzeja Gołotę, ale za siebie to mogę odpowiedzieć, że ani Andrzeja lubię, ani go nie lubię. Szanuję go jako sportowca, szanuję go za to, co, co e, zrobił w ringu i co osiągnął, natomiast no, jako człowieka to nie znam go na tyle, żeby go w ogóle oceniać.
Nie mogę powiedzieć o swojej wadze, ponieważ no, mam problemy z wagą, ponieważ nie mogę jej znaleźć. Jak przykład to tylko w Warszawie, tak? Ponieważ z, z Warszawy jestem, będę trenował w Warszawie.
Tutaj właściwie zdarzyć może się wszystko. Może potrwać dziesięć rund, może zakończyć się w pierwszej rundzie. No lepiej nie odchodzić od telewizorów, na wszelki wypadek.
Mocne strony, no jest, jest mocny, jest mocny, trzeba powiedzieć, że jest mocny, silny, przystojny.
Twoje mocne strony.
No postaram się w ringu zrobić, żeby wygrać. Nie będę nic robić, wygrać. Jakie moje strony, moje, moje, moją mocną stroną jest to, że chcę wygrać, nic więcej.
Przewagę Andrzeja na pewno upatruję w, w sile jego ciosu, szczególnie, szczególnie prawego, prawego prostego. I na pewno jest znacznie mocniejszy, jeśli chodzi o odporność na ciosy.
Trudno się lubić z kimś i wychodzić z nim boksować. Także no nie wiem, jest to, no powiedziałbym swego, swego, swoim, no, tym, naszym znaczy zbo, zboczenie pro, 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 profesjonalnym, no, żeby się lubić. Także raczej się nie lubimy.
No to na pewno mm, jednak więcej, więcej atutów mimo wszystko po stronie Gołoty. Bije mocniej, to co powiedział Przemek, jest wytrzymalszy i nawet kiedy tempo będzie wolne, bo chyba takie, takiej walki należy oczekiwać, to wówczas te elementy mogą odegrać bardzo istotną rolę. Przemek mówił o tym, że będzie perfekcyjnie przygotowany kondycyjnie, ale Andrzej też będzie dobrze przygotowany kondycyjnie, bo on zawsze kochał trenować. Jak widzę go, jak trenuje, to zrobi wszystko, żeby ta walka wyglądała możliwie najlepiej z jego strony. Pytanie jest zasadnicze, ilu tak naprawdę, ile, ile procent w jednym i drugim przypadku i Gołoty, i Salety zostało po tych latach nieobecności na ringach?
Schowaj się, kurwa! Stój, człowieku! Wyjdź z kadru, kurwa!
Wyjdź z kadru!
Jeszcze poproszę frontek do...
Ale razem, razem, tutaj, tutaj!
Środek, środek!
Do na środek, tutaj!
Prawo, prawo! Tutaj, tu! Środeczek, środek, tutaj!
Teraz? Dobra, już. Może jakaś garda. Tu spójrzcie środek jeszcze raz, panowie, środek!
Środek, panowie!
Środek! Środek! Razem, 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 tutaj!
Pozycja! Andrzej, Andrzej, pozycji! A pozycji! Andrzej!
Panowie, środeczek, środek!
I tutaj, tutaj!
Moi Państwo, dziękuję bardzo. I teraz mam taką propozycję, jeśli Andrzej...
Troszkę wolniejszy.
Ale liczy pan, że jeszcze się nadarzy okazja na do walki o Mistrza Świata, czy to już definitywny koniec?
Ja myślę, się, się, się jeszcze żyje jako, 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 jako sportowiec.
Jesteś rozjebany, Zabiję cię kurwa na tym ringu, kurwa. No co kurwa? No co? No chodź kurwa! No Artur, jesteś rozjebany kurwa. Artur! Ci kurwa dziecko zrobię, ty kurwa szmaciarzu. Ci rozjebie kurwa. Kurwa frajerze.
Nie, coś tam powiedział, coś się zesrał, kurwa, rozjebie go na ringu bez kitu, już, już teraz nie ma przelewek bez kitu.
Nie wiem, kto sprowokował, to po prostu wyszło tak, samo z siebie. No po prostu już tak, tak czasami wychodzi, jak ktoś przed wejściem za, do ringu za dużo po prostu mówi i mówi, nie wiem, obraża. No i tak to się zazwyczaj kończy, nie?
Coś tam się zesrał do mnie, coś tam ten i go od razu, kurwa, zęby zobaczy na ringu, kurwa, czy będzie taki mądry, bez kitu, ciężko go znokautuje.
Nie no, wkurwia mnie teraz już ten chłopaczyna. I tyle mogę powiedzieć, no. Za dużo, za dużo sobie pozwala, po prostu. Już mówiłem, że pokażę, gdzie jest jego miejsce.
I teraz życzenia jakie mianowicie, Przemku, dla ciebie. Są najlepsi w Warszawie, życzą tobie, żebyś był najlepszy w ringu. Chłopcy, chce, chcecie powiedzieć coś Przemkowi? Proszę bardzo, Jacek.
Tak jest, tylko jeszcze jedno słowo. W związku z tym, że pan Andrzej jest kibicem Legii, to my jako kibice Polonii chcielibyśmy doprowadzić, żeby zwycięski pan Przemek.
Odwieczna, odwieczna...
Brawa dla kibiców Polonii!
Odwieczna wojna i warszawskie derby w Gdańsku.
I come to bang, you know, I don't play around. I come to fight, and uh, it's going to be like that February first. You know, whatever happens out there happens. I'm I don't care. I'm game. Let's go.
I've been able to walk and chew at the same time. I understand your shortcomings, but you be all right. You'll learn. No, you'll learn. You you you'll learn. You'll learn.
Let's look out here. Take a Barclays glove.
Okay, let me get up here with my guy.
You learn. You, you did a good job, though. You did a good job.
Barclays Center.
Yeah, I know. I, I have to. I have no confidence, you know. It's kind of like, you know.
But Don, I'm undefeated with you. And I think it's very important that Clout understand that. Is that everything is riding on you, brother. Everything is his company. I mean, Dana haven't looked for a job in thirty years. Al Harper haven't looked for a job in forty years he's been with Don. Don't you understand that, that you be pitting these guys on employment line if you don't whoop my ass, beat me, knock me out?
Once again, here is challenger and champion, twelve rounds scheduled for the W B A I B O Middleweight World Championship, Rosado versus Golovkin.
Face off.
One, two, up, up, up. Jab, up, and jab again. Jab, in, jab, and jab again. Jab, jab, up.
Taktyka jest prosta, na nogach chodzić, dużo robić zwodów. No i zobaczymy, co tam wyjdzie, prawda? Jest cienki na nogach, jest za to silny, będzie niebezpieczny pewnie w pierwszych rundach. Będziemy dużo dołów, no i zobaczymy, co potrafi.
Merciless Mike Mollo.
two hundred thirty-one point six pounds. two thirty-one point six pounds.
That's what's up, baby!
Ladies and gentlemen, let's welcome to the scale, Artur the Pin Szpilka.
Artur!
two hundred thirty point eight pounds.
Let it close, Leon. Let it close.